Cześć, witam serdecznie widzów kanału G M P Garaż Moja Pasja.
Dzisiaj mam w imadle takie urządzenie, jest to pilarka STIHL M S dwieście trzydzieści. Przyjechała do mnie, ponieważ na wolnych obrotach gasła, nie miała też wystarczająco dużo siły, także trzeba było zobaczyć, o co w niej chodzi, czy paliwo, czy powietrze, czy jakaś inna rzecz. No i pierwsze co zrobiłem, oczywiście wyjąłem, zdjąłem pokrywkę, sprawdziłem filtr powietrza. Okazało się, że ten filtr powietrza był taki, jak tutaj widzicie, czysty, elegancki, także tutaj użytkownikowi nic się nie da zarzucić. Natomiast poruszyłem też świecę i okazało się, że świeca jest dosyć luźno. I no to kluczyk i ją trzeba przykręcić, prawda, skoro jest luźno. Przy próbie przykręcenia niestety okazało się, że nie ma tam gwintu. No i świeca niestety nie trzyma kompresji i przez to, szczególnie właśnie na wolnych obrotach, ona gasła, traciła moc. Na szybszych obrotach jeszcze jakoś tam sobie dawała radę, ale na wolnych absolutnie nie. No i, i cóż, można byłoby kupić nowy cylinder z głowicą, bo to jest jeden element akurat w tych maszynach, ale pomyślałem, że może spróbuję naprawić ten gwint i tutaj już zgromadziłem rzeczy, które są do takiej naprawy konieczne. Jest to taka dedykowana tulejka z gwintem czternaście na, na półtora i ona na zewnątrz ma gwint szesnaście na półtora. Kupiłem też dwa gwintowniki, od razu takie, bo nie miałem takich szesnaście na półtora. No i cóż, tak odnośnie tych gwintowników jeszcze dwa zdania, bo tutaj możecie zobaczyć premium quality, doskonała rzecz, niby, niby, dlatego że tutaj te końcówki chciałem zeszlifować po to, żeby dopasować do takiego pokrętła typowego, to jest chyba trzy ósme cala i trzeba było zeszlifować tu około pół milimetra. No i okazało się jasno, że to jest stal nie szybko tnąca, tylko stal narzędziowa. Także jeżeli chcecie mieć rzeczywiście premium quality, to trzeba kupować takie narzędzia skrawające ze stali H S S, czyli High Speed Steel, stal szybko tnąca, i wtedy wiadomo, że to jest premium quality, a tutaj to jest tylko te gwiazdki, koronki, to po to, żeby tylko zwabić ludzi, a nie po to, żeby rzeczywiście dostarczyć premium quality. Chociaż z drugiej strony, jak ktoś chce tak nazywać, niech nazywa. Ok, i, i cóż, w tej chwili ja już przewierciłem ten otwór w głowicy wiertłem czternastką, natomiast pod gwint szesnaście na półtora otwór powinien być czternaście i pół milimetra. No, zasada jest tutaj całkiem prosta, od średnicy gwintu trzeba odejmować skok, czyli jak mam gwint szesnaście, to odejmuję półtora, mam czternaście i pół i to jest średnica otworu, która powinna być pod ten gwint zrobiona. Gdyby był normalny skok gwintu szesnastki, czyli tam dwa milimetry, to szesnaście odjąć dwa powinien być otwór czternaście milimetrów.
I ta zasada jest, do każdego gwintu się stosuje, także łatwo zapamiętać i łatwo to wykonać. Ale dlatego, że właśnie nie, nie mam wiertła czternaście i pół, to dorobiłem sobie tak z wiertła wiliowego jeszcze, po prostu lekko go tutaj szlifnąłem na, na odpowiedni wymiar. W tej chwili on ma jakieś czternaście i cztery i za chwilę jeszcze przewiercę tym wiertłem, no i będę gwintował otwór. No i teraz delikatnie spróbuję powiększyć ten otworek na te czternaście, gdzieś tam czternaście cztery, czternaście i pół. Jak się okazuje, aluminium jest wdzięcznym materiałem do takiej obróbki. Zostało to już ładnie przewiercone. Może pokażę Wam bardziej z bliska. O, myślę, że widać, jak się białe błyszczy. No i całkiem dobrze udało mi się wprowadzić gwintownik tutaj, także mam nadzieję, że to gwintowanie nie będzie problemem. Właśnie dlatego tak umocowałem, żeby te wióry, które jak widzicie nie wpadały do środka, tylko żeby leciały sobie na dół, żeby nic tam do cylindra nie wpadło. I już czuję, że chyba przechodzi. No i przeleciałem jedyneczko, teraz wykańczającym. No, wygląda na to, że gwint jest w porządku. Naciął się całkiem chyba nieźle. Łatwiej też nacinać takie gwinty o mniejszym skoku, jak takie o dużym skoku. No nie widać, tu jest dokładnie tak, jak może jakbym chciał, ale coś tam się porobiło. No dobra, to teraz wkręcam sprężynkę. No i powiem Wam, że wkręcenie tej tulejki wcale nie było proste, ale udało się. No ważne oczywiście jest to, to jest konieczne, żeby wkręcać ją za tą końcówkę, którą tam widzicie, która wystaje, żeby ona była jako pierwsza, dlatego że wtedy zmniejsza się średnica tej sprężynki i ona się w miarę dobrze wkręca. Absolutnie nie da się wkręcić od drugiej strony. No ale gwincik jest zrobiony, w tej chwili weszło. Teraz muszę tylko wyłamać właśnie tą końcówkę, która tam została. I myślę, że to uda mi się zaraz to zrobić. Mam takie specjalne też szczypczyki podszlifowane. Chyba to powinno... Jest. To jest ta końcóweczka właśnie, została wyłamana. Teraz Wam pokażę.
Leży. Także jest ok. No i cóż, teraz trzeba tylko wkręcić świecę. Mam nadzieję, że nie będzie tu żadnego, żadnej niespodzianki i problemu. No i świeca złapała gwint. Chodzi całkiem fajnie, nawet słabo, powiem Wam. Teraz tylko kluczykiem. No idzie, idzie elegancko. Tak jak być powinno. Ok. No i jestem przekonany, że temat jest załatwiony. Teraz dam jej poczekać chwilę, żeby ten klej zasechł, niech to wszystko tak się ustoi. No i za jakieś kilka godzin będę je odpalał. Nie omieszkam się tym pochwalić.
No to cóż, odpalamy maszynę po naprawie. Mamy piękną zimę. Zobaczymy, jak ona zapali. Nie wiem, bo to ja też nie. Zobaczymy. Jest pełne ssanie. Wszystko powinno być ok.
No dobra, teraz byśmy może odpuścili lekko na, na pierwszy tryb.
Jak widać, maszyna pięknie odpaliła. Pracuje też elegancko, czyli naprawa gwintu powiodła się w stu procentach. Chodzi elegancko. Bardzo tania naprawa, bardzo skuteczna. Jestem przekonany, że ten gwint z tej spiralki, z tej sprężynki jest nawet mocniejszy niż gwint, który był wykonany w aluminium. Także polecam tego typu naprawę.
Do zobaczenia w kolejnym filmie.